I teraz co możemy zrobić z takim nieaktywnym zakwasem już? Z takim, który jest głodny. To jest zakwas żytni. Oczywiście możemy go nakarmić, procent, reszta idzie do wyrzucenia, bądź możecie odłożyć sobie do lodówki na, na jakieś krakersy, do naleśników, do gofrów, do ciast możecie sobie użyć. U mnie jest tego niewiele, u mnie zostaje to mała łyżeczka, więc ja mogę spokojnie to wyrzucić bądź właśnie wykorzystać. I wtedy na przykład ten nadmiar wkładam do lodówki, do słoiczka i go później wykorzystuję. I zostają tylko pięć gram zakwasów, reszta znika, dokładam mąki, tyle samo, tyle wody, czyli pięć gram zakwasu, dwadzieścia pięć gram mąki, dwadzieścia pięć gram wody dodaję, czyli to jest karmienie proporcjami jeden pięć pięć. I tak jak wspomniałam, tutaj jest mąka żytnia, zakwas już jest nieaktywny, więc albo można go odłożyć, albo można go wyrzucić, albo można z niego zrobić zaczyn żytni na chleby foremkowe dwufazowe bądź trzyfazowe, jakiekolwiek sobie chcecie upiec. Ja robię chleby dwufazowe, czyli taki nieaktywny zakwas łączę z wodą i łączę z mąką. Najczęściej to robię wieczorem, on dwanaście godzin sobie dojrzewa. Stoi to u mnie na blacie, taki zaczyn, i niego na dwufazowe chleby foremkowe. Wszystkiego dobrego dla Was, udanych wypieków życzę i mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was również pomocny.